Katolickie Stowarzyszenie Civitas Christiana jest ogólnopolską organizacją współkształtującą rzeczywistość polską i przygotowującą katolików świeckich do służby Kościołowi i narodowi. Zostało oficjalnie uznane przez władze kościelne jako Stowarzyszenie Katolickie dekretem przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski z czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Civitas Christiana. Te łacińskie słowa oznaczają społeczność chrześcijańską, czyli społeczność zorganizowaną w imię Boże. Papież Jan Paweł drugi w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku słowami „Budujcie Civitas Christiana” wyznaczył misję stowarzyszenia i jego posłannictwo. Działalność nasza oparta jest na wieloletnim doświadczeniu czynnego udziału jego członków w życiu Kościoła i narodu. Podejmujemy problematykę rodziny i wychowania. Stoimy w obronie prawa do życia człowieka od poczęcia do naturalnej śmierci. Poruszamy sprawy kultury narodowej, godnych warunków życia człowieka i narodu oraz niepodległości Polski i jej godnego miejsca we wspólnocie międzynarodowej. Kreujemy różne formy aktywności obywatelskiej, urzeczywistniając zasady dobra wspólnego, pomocniczości, solidarności i sprawiedliwości, dbając jednocześnie o umacnianie patriotyzmu i kultury ojczystej. Jesteśmy organizatorami i współorganizatorami wielu projektów lokalnych i ogólnopolskich. Podejmujemy sami lub przy współudziale parafii, samorządu i organizacji obywatelskich działania, których efektem są między innymi sesje, sympozja, konferencje, szkolenia, warsztaty czy konkursy. Jednym z największych naszych działań jest Ogólnopolski Konkurs Wiedzy Biblijnej. Jego celem jest zachęta młodych ludzi do odkrycia wartości Pisma Świętego, Biblii, jako Księgi Życia. Dzieło to w dwa tysiące dwunastym roku zostało włączone w kalendarium wydarzeń duszpasterskich Episkopatu Polski. Każdego roku w konkursie udział bierze około trzydziestu tysięcy uczniów szkół ponadgimnazjalnych. Jego etapy, szkolny, diecezjalny i finał ogólnopolski, zawsze są ważnym wydarzeniem i wielkim świętem Biblii. Dla podkreślenia ważności dzieła i w celu sprawnej jego organizacji każda diecezja w Polsce ma swojego koordynatora. Razem tworzymy zespół, który także sam nieustannie uczestniczy w formacji biblijnej, przypominając słowa papieża z Polski. Aby poznać prawdziwą tożsamość Chrystusa, chrześcijanie powinni powrócić z odnowionym zapałem do Biblii.
Jesteśmy fundatorami nagród w różnych dziedzinach, z których najbardziej znaną jest Nagroda imienia Włodzimierza Pietrzaka. Pielgrzymujemy corocznie do grobu świętego Wojciecha w Gnieźnie, sanktuarium świętego Józefa w Kaliszu czy do Krakowa Łagiewnik. Katolickie Stowarzyszenie Civitas Christiana jako dojrzała wspólnota Kościoła katolickiego, stowarzyszenie edukacyjno-formacyjne w swój charyzmat wpisało zadanie przygotowania katolików świeckich do działalności publicznej. Ta misja wynika z bogatych treści wpisanych w naszą nazwę. Civitas Christiana, miasto na górze, z którego widać perspektywę aż po horyzont, gdzie łączy się niebo z ziemią. By wypełnić swoje powołanie, za podstawowe zadanie uznajemy przygotowanie naszych członków do aktywnej i odpowiedzialnej służby społecznej dla dobra Kościoła i narodu. To dlatego w dwa tysiące ósmym roku został powołany Centralny Ośrodek Formacji Katolicko-Społecznej. Jego zadaniem jest przygotowanie liderów i animatorów pracy formacyjnej stowarzyszenia. Dwuletni cykl formacyjny, którego fundamentem jest wspólna Eucharystia, nauka społeczna Kościoła, formacja biblijna i eklezjalna, wzbogacany jest o wiele różnych zagadnień z zakresu historii, ekonomii, kultury, wiedzy o mediach, demografii, spraw społecznych. Osobny blok stanowią zagadnienia dotyczące historii, misji i zadań realizowanych przez nasze stowarzyszenie. Wyjątkowym miejscem naszej wspólnotowej modlitwy jest Jasna Góra. Do Częstochowy pielgrzymujemy zawsze w maju, w rocznicę śmierci kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa Polski. To właśnie tego wielkiego kapłana i Polaka stowarzyszenie wybrało na swojego patrona. Prymas Wyszyński miał bezgraniczne zaufanie do Matki Bożej w znaku jasnogórskiego wizerunku. Był pokornym pielgrzymem jasnogórskim i pozostawał w zasięgu promieniowania Jasnej Góry. Tej drodze był zawsze wierny i tą drogą prowadził Kościół w Polsce. Także tą drogą stara się podążać wspólnota Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana.